Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zrobimy sobie dzisiaj, kochani, lustro. On i ona, lustro uczuć. Zobaczymy sobie, jakie są energie, co chcę przekazać dzisiejsze wieczorno-nocne lustro. Ogólnie niedawno było też zaćmienie, także może coś się zmieniło po tym zaćmieniu, może coś się rozwiązało, może powstały inne <laughs> decyzje, inne sytuacje. Także zobaczymy, jeżeli będzie do Ciebie to lustro, to będziesz to wiedzieć, że to jest Twoje czytanie, bo jest to czytanie ogólne i ono nie będzie rezonować z każdym, nawet nie może rezonować z każdym. Trafia tylko do osób, które mają taką samą sytuację, albo do osób, które w jakiś tam sposób widzą siebie po jednej czy po drugiej stronie, tak? Bo energia może być zamienna. Tutaj nie robimy czasowego, jest to bezterminowe, w zależności na kiedy trafisz na to nagranie, to ono wtedy będzie miało tak naprawdę sens. Ja bardzo Wam dziękuję za lajki, za komentarze. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna, że ta społeczność się buduje, że mogę nagrywać, że mam chęć, że mam motywację. Dziękuję Wam, jak i również zapraszam Was, kochani, do podbijania filmiku, a jeżeli ktoś by chciał mnie wesprzeć przysłowiową złotówką, co pozwoli mi oczywiście na rozwój kanału, no i też filmiki być może <laughs> będą częściej, znaczy one i tak myślę, że już będą częściej, ale zobaczymy, no ale wtedy byłoby jakoś tak lepsza jakość i wszystko, bo wiecie, że no też oświetlenie i montaż i wszystko to naprawdę dużo czasu mega zajmuje. Dobra, już po prostu masło maślane gadam, więc zaczynamy. Chcę przypomnieć, że jest bardzo późna godzina w nocy, znaczy późna godzina w nocy, no jest późno dosyć, także mogę gadać po trzy, <laughs> ale dzisiaj zrobimy sobie to czytanie. Łyczek coli, coli zero oczywiście, bo kawusi po tej godzinie ja nie mogę pić, bo ja potem nie śpię po prostu. <laughs> Ja po prostu potem nie śpię. Dobra, chodzę po ścianach. <laughs> Dobra, kochani, już sobie patrzymy energię. Filmik miesięczny jest na kanale, gdyby ktoś chciał. To jest chyba nawet 3-miesięczny i jest on znakami zodiaków. Dobra, kochani, zobaczmy sobie energię ogólną dzisiejszego lustra. Jaka jest energia ogólna dzisiejszego lustra? Dla kogo jest? <clears throat> Dla kogo jest dzisiejszy przekaz? Dla kogo ma być dzisiejszy przekaz? Kto powinien to usłyszeć? Dla kogo jest to dzisiejsze czytanie? Bardzo proszę kartę o pokazanie mi energii ogólnej. Bardzo proszę kartę o pokazanie mi energii ogólnej. Dla kogo jest dzisiejsze czytanie? Dla kogo jest dzisiejsze czytanie? Bardzo proszę kartę o pokazanie mi energii ogólnej. Dla kogo jest dzisiejsze czytanie?
Bardzo proszę karty o pokazanie mi energii ogólnej. Dla kogo jest to czytanie? Dla kogo jest to czytanie? Dla kogo jest to czytanie? <clears throat> Dobra. <clears throat> Na spodzie mamy ósemkę buław. Okej. Dla kogo jest to dzisiejsze czytanie? Ja sobie rozłożę karty. Mówiłam on i ona, tak? A więc sobie sprawdzimy, tutaj będzie energia męska, a tutaj energia żeńska. Dzisiaj sobie tak zrobimy i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Pamiętajcie, że energię tak naprawdę możecie wymienić nawet energię męską, tak? A na przykład mężczyzna energię żeńską. Także na to też zwracajcie uwagę. On i ona. Jaka jest jego energia? Osoby, o której pytasz. Jaka jest jego energia na ten moment? Jaka jest jego energia? <clears throat> Jaka jest jej energia? Jaka jest jej energia? Jaka jest jej energia? On i ona lustro. Jej energia i trójka mieczy. Jej energia. Piątka kielichów. Ale te karty są śliczne. Jakby ktoś się pytał, to to jest Witch Garden Tarot. Przepiękne są te karty. I Królowa Mieczy. A na spodzie mamy dwójkę kielichów. Dwójkę kielichową. <clears throat> Słuchajcie, energia ogólna tego dzisiejszego lustra jest taka, że ktoś żałuje pewnego rodzaju decyzji. I niestety dla niektórych z Was jest to decyzja związana z małżeństwem, z narzeczeństwem.
Albo z wyjazdem, przeprowadzką. Tyle, że ja nie mówię tutaj o przeprowadzce, gdzie mieszkacie blisko rodziny, tylko jest to już przeprowadzka naprawdę na drugi koniec Polski albo i nawet na drugi koniec świata. Tutaj czytanie on i ona. Kobieta, która poświęciła coś dla jakiegoś mężczyzny, czuje się po prostu rozczarowana, czuje się zraniona i przede wszystkim nie widzi wyjścia aktualnie z jakiejś trudnej, ciężkiej sytuacji. Tutaj jest takie rozmyślanie, w energii ogólnej się ono pojawiło, nad tym, czy ja dobrze zdecydowałem, zdecydowałam. To może być też nawet i taka energia, że ty coś przyjęłaś i nie wiesz tak naprawdę, ale to jest bardzo poważne. To jest poważne, to jest powiązane jakąś umową, dlatego mówię, no pokazuje mi się tutaj, tak, albo jakieś narzeczeństwo, albo jakieś małżeństwo, świeże małżeństwo, albo kobieta, która bardzo dużo zostawiła dla mężczyzny, bo to jest czytanie on i ona, i przeprowadziła się, albo poświęciła się finansowo, poświęciła się na przykład w opiekę nad jego rodziną, poświęciła się właśnie jego jakimś takim zadaniom, jakby, nie wiem, to jest po prostu bardzo mocno nierówna energia. To jest taka energia, jak gdyby kobieta chciała coś komuś udowodnić, chciała komuś udowodnić coś, że ona jest czegoś warta i szukała po prostu tego w oczach mężczyzny. Mężczyzny, który teraz gdzieś tam to wychodzi, dlatego mówię, no tutaj jest pokazane w energii ogólnej zawarcie umowy, która nie miała jakby wyglądać tak, jak powinna, więc no sami widzicie i <laughs> jak wygląda sytuacja, tak, no naprawdę to może być dla jednej osoby, tak? Teraz tak, albo w ogóle mężczyzna jest w jakichś delegacjach, albo ma w ogóle taką pracę, gdzie musicie się cały czas przeprowadzać, bo też tak może być, to ogólnie jest jego energia. No jego energia jest taka bardzo bierna. No jego energia przede wszystkim jest przy domu, przy jego rodzinie, dlatego mówię, tutaj może być sytuacja, gdzie kobieta poświęciła się i wyprowadziła się do jakiegoś mężczyzny.
Myśląc, że coś w jej życiu ten mężczyzna poukłada. Bo ogólnie nawet są takie sytuacje, tak? My chcemy, aby ktoś w nas coś wypełnił, bo my w sobie tego nie mamy, albo nosimy w sobie jakieś traumy, tak? I myślimy, że ta druga osoba wszystko wyleczy. I ty, osoba oglądająca, jeżeli jesteś kobietą, no to tak myślałaś. A no niestety jesteś tym faktem bardzo rozczarowana, ponieważ nie tak miało to wyglądać i przede wszystkim ten mężczyzna nie daje ci tego, co ty od niego gdzieś tam oczekiwałaś. Przede wszystkim osoba też mogła się bardzo zmienić. Tutaj pokazuje mi się też właśnie taka zmiana zachowania. Tylko pytanie, czy to jest zmiana zachowania ciebie? Bo nagle doszłaś do wniosku, że jakby druga osoba nie jest twoim psychoterapeutą albo czymś, co ci pomoże. Czy to jest zmiana tej osoby, która nagle jak doszło do zawarcia jakiejś umowy, tak, umowy w cudzysłowie, no po prostu związku małżeńskiego, to ta osoba nagle się zmieniła, bo tak też mogło być, że wiecie, było pięknie, ładnie, a teraz on, bo to jest jego energia, tak ustaliliśmy, teraz jakby jest bierna. Po prostu jego energia to jest jedna wielka bierność. Tak mi się pokazuje. Czy ten mężczyzna, on ma do ciebie jakieś uczucia na ten moment? Czy osoba, o której teraz myślisz, oglądając to czytanie, ma do ciebie jakieś uczucia w tym momencie? Dziesiątka mieczy i paź pucharów. Wiecie, co mogło też się i król mieczy. Te uczucia mogły wygasnąć, w sensie wygasać, albo teraz wygasają jakoś tak powoli. No, tak mi się pokazuje, że on dobrze ci się przedstawił, jakby przedstawił. No, był dla ciebie najukochańszą osobą na świecie, jak się poznaliście, bo tak mogło być. <laughs> Natomiast teraz z jego strony i no to jest niesamowite, ponieważ ja się spytałam kart, Co on do ciebie czuje w tym momencie? A wychodzi mi przeszłość. I wychodzi mi to, że to, co on w tym momencie do ciebie czuje, to jest dziesiątka mieczy z królem mieczy. Czyli widzicie, on po prostu się blokuje, on będzie się blokował, bo energia jest bierna, ale będzie się blokował, jakoś tak będzie się blokował, bo wiesz co, być może on jest już pewien, że cię zdobył. Tak też może być. Tak też może być, czemu nie? A co ty czujesz do jego osoby? Co ty, osoba oglądająca, czujesz do jego osoby na ten moment? Co ty, osoba oglądająca, czujesz do jego osoby? As Pentakli. No właśnie, bo ty chcesz budować, ty chcesz, żeby ta relacja była idealna. Tylko czy takie relacje w ogóle istnieją? Bo, kochani, po stronie jej, czyli ciebie być może, pokazuje mi się obraz czegoś takiego, że ty uważasz, przepraszam osobę oglądająca, ale tak może być, masz bardzo infantylne podejście co do miłości. Uważasz, że osoba da ci wszystko. Bardzo romantyzujesz, że cię uchroni, że cię uwolni. I być może przez to, że chciałaś po prostu miłości takiej, wiecie, za bardzo, to być może teraz jakby wiesz, że to wszystko nie jest takie idealne. I żeby coś mieć i nawet mieć relację, tak? Niekoniecznie nawet i partnerską, trzeba nad wszystkim pracować, bo ty sobie wyidealizowałaś, tak? Mężczyznę, z którym jesteś, a okazuje się, że on też ma jakieś wady i co więcej, teraz to on będzie się blokował. I jeżeli spytasz mnie, dlaczego on będzie się blokował na ciebie, tak? To powiem ci, <laughs> dlatego, że on też ma dosyć twojego takiego podejścia, takiego przez różowe okulary do życia, do waszej relacji, bo też tak o tobie gdzieś tam w tej chwili uważa, że ty gdzieś tam masz inne podejście, tak, co do małżeństwa, co do związku niż on. I On może to w pewnym stopniu zauważyć, tak? Że jakby wiecie, to są dwa różne światy. On może też stwierdzić, że on nie może ci zapewnić tego, co ty oczekujesz. On też mógł sobie zdać sprawę z twoich potrzeb, tak? W tym momencie i on jest poblokowany. On chce ci pomóc. On chce, żebyś ty się czuła dobrze, ale on nie wie, po prostu, jak ma to zrobić. I z tych kart mi to bardzo jasno wynika. On po prostu nie wie, dlatego może się też i blokuje. On też sam nie wie, co tak naprawdę w nim się zadziewa, a zadziewa się proces. Zadziewa się po prostu zdjęcie różowych okularów, bo to też nie musi chodzić o to. Też może być coś takiego, że już te okulary <laughs> różowe spadają, tak? Wiemy wszyscy, o co chodzi i ta faza takiego zauroczenia ogólnie przemija, tak? Albo zaczynają się schodki i co? I nie ma. Nie ma tak kolorowo, nie ma tak ładnie. A przecież miało być tak pięknie, tak słodko, wiecie. A to jest życie. A to jest życie i nie zawsze tak będzie, no. Ktoś jakby minął się z prawdą. Wiecie, my oglądamy te wszystkie bajki Disneya i jak to nie powinno wyglądać. Tylko że to jest wszystko bzdura. To jest wszystko, wiecie, o dupcie potłuc. Tak nie wygląda prawdziwe życie i nigdy nie będzie wyglądać. No, niestety. Jakie ty masz do niego uczucia jeszcze? Papieżyca. Bardzo mocno chcesz siedzieć w jego głowie, aż wręcz tak kontrolująco. Chcesz wiedzieć, co on o tobie myśli na ten moment, czy on cię jeszcze kocha. Możesz sobie takie pytania zadawać gdzieś tam w głowie. Bardzo chcesz mocno wiedzieć, co on uważa na twój temat. No, bardzo. Jakie ty masz uczucia do niego? Ale masz jakąś podejrzliwość, jeżeli chodzi o uczucia, to masz podejrzliwość związaną z jego uczuciami, z jego decyzjami. Ale tutaj nie pokazują mi się uczucia, tylko takie... Właśnie, bo ja pytałam o uczucia, widzicie, po tej stronie akurat pokazuje mi się taka chęć kontrolowania, taka chęć budowania. Nie ma tutaj takiej lekkości w ogóle. Nie ma. Ja pytam się o uczucia, a mi się pokazuje tutaj bardziej taki jakiś strach, niepokój, takie chęć kontroli sytuacji. No takie karty, bym powiedziała, które nie sprzyjają do budowania relacji, a wręcz odpychają, prawda?
Kochankowie. No bo ty chcesz tej miłości. Ja to tak bardzo mocno widzę. Ty chcesz tej miłości, ale ty nawet nie jesteś pewna tego. Ty nie jesteś nawet pewna tej miłości. Albo jego miłości, albo to, czy mu zależy. Tutaj z twojej strony jest jakaś niepewność, bo nagle zdałaś sobie sprawę, że no nie będzie tak cały czas łatwo, tak? Może przyszły jakieś większe, mniejsze trudności i zaczęłaś zdawać sobie z tego sprawę, że może jesteśmy różni. Może zdałaś sobie sprawę, że może on cię skrzywdził jakimś swoim zachowaniem, rozczarował, ale to tak jakby ty wcześniej tego nie widziałaś, tylko dopiero teraz to widzisz. A wcześniej tego nie widziałaś, bo by mi się to pokazało. Dopiero teraz jakby widzisz, tak? Konsekwencje właśnie takich ubłud, konsekwencje oglądania bajeczek, tak? Z księżniczkami. Jejku, przepraszam, naprawdę ja nic do tego nie mam, ale no sami wiecie, jak to jest. Co on chciałby ci powiedzieć? Co on chciałby ci powiedzieć, a nie mówi? Co on chciałby ci powiedzieć na ten moment, a tego nie mówi? Co on chciałby ci powiedzieć na ten moment, a tego nie mówi? Co on chciałby ci powiedzieć na ten moment, a tego nie mówi? Co on chciałby ci powiedzieć? On chciałby ci powiedzieć to, że coś się w nim wypala. No. Albo może też mieć gorszy czas. No. Ogólnie też pokazuje mi się, że osoba, o którą gdzieś tam pytacie, właśnie może mieć taki gorszy czas, że może jakby nie wiedzieć, tak? Albo też coś właśnie. No. Też trzeba troszeczkę uważać, bo możliwe, że osoby z otoczenia właśnie jego, tak, nie za bardzo dopingują, powiedziałabym, tej relacji. Ale to tylko dla niektórych z Was, naprawdę. Nie bierzcie tego do siebie oczywiście. Jeżeli Wy wiecie, że jest jakaś osoba, która gdzieś tam nie darzy Was sympatią ze strony swojego partnera, to Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. A jeżeli nie, no to akurat tym aspektem się nie przejmujcie, tak? Nie bierzcie go akurat w tym momencie do siebie. No.
Nie bierzcie w tym momencie do siebie. On by chciałby ci powiedzieć właśnie to, że albo ktoś tam, wiecie, do niego coś mówi być może na wasz temat, albo się dowiedział czegoś na wasz temat. Tak też może być oczywiście, czemu by nie? Że coś jest tak niezadowolony i nie chcę wam tego mówić, żeby wam nie sprawić przykrości. Tak tutaj mi to pokazuje. W tym całym miszmaszu jego w głowie. A co ty byś chciała mu powiedzieć, a tego nie mówisz na ten moment? Co ty byś chciała mu powiedzieć, a tego nie mówisz? Co ty byś chciała powiedzieć? Wieża. Chciałabyś mu powiedzieć, że nie wiesz, na czym stoisz i czy to czasami ci nie runie zbyt szybko. No, chciałabyś mu to powiedzieć. Bardzo mocno i dosadnie. Że słuchaj, czy ja mam już się zawijać? <laughs> Nie. Słuchaj, czy w ogóle ta nasza relacja stoi na dobrych fundamentach, że się nie wywróci? To chciałabyś się go o to spytać. Tylko pytanie, dlaczego tego nie robisz? Dlaczego boisz się o to spytać? Boisz się usłyszeć prawdy? Bo tak też może być, pamiętajcie. Tak też może być oczywiście, że boimy się zadać pytanie, bo tak naprawdę nie będzie ono dla nas gdzieś tam korzystne, tak? Nie wiem, to jest bardzo dziwny rozkład, naprawdę. Ja nie wiem, dla kogo to będzie. Taki rozkład dosyć tajemniczy, taki, że jest tutaj bardzo dużo emocji, takich, które powinny być już na początku gdzieś tam, wiecie, składane, a tak no nie było tak, gdzieś tam każdy grał, żeby ugrać, o, tak powiem, no. Gdzieś tam z jednej strony było takie udawanie, z drugiej strony też oczywiście nie było tak jakby prawdziwości czegoś, ale czego nie było prawdziwości? Bo tutaj jest uczucie, ja nie mówię, że nie, nie ma tutaj innej osoby nawet, bo nie ma, bo karty mi tego nie pokazały. Tylko brak jakiejś kurczej iskierki tutaj, no. Coś tak jakby się powypalało w pewnym momencie. No. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. No i tutaj też, słuchajcie, kochankowie i głupiec odwrócony. No, to jest takie decyzja nowego, ale nie. Wiecie, no, to jest na takiej zasadzie, tak?
Jest decyzja, żeby rozpocząć coś, ale z jakiegoś powodu tak się nie stanie. No więc podejrzewam, że raczej się to poukłada, bo jeżeli ten głupiec pokazałby mi się w pozycji prostej, to bym wtedy powiedziała, no, że tutaj albo nowy początek, słuchajcie, no bo nowy początek w relacji, tak, to może oznaczać, że albo pójdzie to na lepsze tory, tak? Też tak samo tutaj mam koło fortuny. Koło fortuny to jest takie, że albo tak, albo nie. Albo na jedną szalę, albo na drugą. Nie ma czegoś pomiędzy, tak? Więc no, ciężko tutaj powiedzieć, tak? Ale tutaj takie będzie zwlekanie z jakąś decyzją w ogóle, zwlekanie z rozmową, ukrywanie w ogóle tych uczuć, takie niemówienie prawdy. Kurczę, tylko czy to jest w ogóle potrzebne? No, tak jakbyście nie byli sobą, byście się bali w ogóle opinii tej osoby, ja nie wiem, no takie mi się energie pokazują. Ta osoba też by i was nie chciała skrzywdzić, wy byście chcieli stworzyć rodzinę z tą osobą, tak? Manifestujecie nawet tak naprawdę <laughs> rodzinę z tą osobą chcecie stworzyć. No, a ta osoba jest taka niezdecydowana, nie wie dokładnie, czy tak, czy nie, bierna bardzo mocno. Tyle, że wcześniej nie wydaje mi się, że tak było. No, coś się tutaj zmieniło. No, coś się tutaj zmieniło. Bardzo dużo właśnie emocji, które mogą zostać wypowiedziane, ale jak zostaną wypowiedziane, to tylko i wyłącznie w jakiejś kłótni, awanturze. No a chyba tak byście nie chcieli, co nie? Trzeba właśnie dojść do porozumienia, do współpracy, żeby właśnie nie odwalić takiego, wiecie, nie wygarnąć za mocno coś komuś i potem żałować i przepraszać, co nie? Wszyscy wiemy, o co chodzi. Trzeba podchodzić do relacji, do ludzi z empatią i szacunkiem przede wszystkim. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że było to do kogoś. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się ciepło, śpijcie dobrze. Dobranoc. A jeżeli ktoś w niedługim czasie będzie sobie brał urlopiki albo jechał na jakieś wakacje, to oczywiście życzę Wam miłego, fajnego wyjazdu, bo teraz też są takie sezony wyjazdowe. Także kochani, wszystkiego dobrego, odpoczywajcie, dbajcie o siebie. Cześć i być może widzimy się wkrótce. Pa!